Bo ja fanka, na serio? Wow! Fanka z banka, jo. Czekaj, jeszcze coś. Gdzie Cipsik Junior? A wiesz co, tak za tobą stoi, wiesz? No tak ogólnie to nie wiem. Czemu nie ma filmów? Na pewno. To jesteś ty z drugiego konta, to wiem wszystko. Już to wszystko odkryłem.
Nie, nie.
Halo.
Pokaż, ja mam komputer.
No ja mam komputer i za tym komputerem mam drugi, a za tym jeszcze jedno, to konto na TikToku kolejne.
Gdzie?
Jeszcze,
Gdzie masz tu kopię laptopa?
No i jeszcze może mam Blaze United na TikToku konto i to wcale nie ja, tylko ty. I jeszcze do tego mam, no jak by to powiedzieć, FC Saturny, czy jakoś tak ty to nazwałeś? No mocno. A wiesz, że to się kameruje? To się kameruje. Będę na ty? To. <laughs> Czemu ja się tak bujam? Jakbym miał owsiki w dupie? Tak. A ja może dlatego ona się nazywa Brazyl 9998.
Dlaczego?
No bo może cię zna skądś, wiesz?
Ej, no w sumie, bo jak ja z tobą nagrywałem, no to może ona lubi nasze odcinki.
A może to jesteś ty z drugiego laptopa? <laughs> Jej, jak się cieszę z tego, nie? Jo. Ej. Ej, bo ona chce mnie ten. Ona chce skończyć moją karierę. No weź wyjdź! Ej, czemu ona skacze? Nie może po prostu... Patrz, patrz, wzywam. <laughs> Dzwonię, dawaj, dawaj.
Ja strzelam w nią, uwaga.
No jak to strzelisz, no to cię kurde też strzelę, ale tak mocną rakietką w łeb. Jak jeszcze raz się spotkamy na tych rowerach, to cię przejadę.
<laughs> Nasz jedyny fan. O, weź. A czemu ty się nie ruszasz, jak ona się rusza? Ruszaj się. Ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się. Ale skacz też.
Czy jak?
Skacz i nie tylko... Weź, ruszaj się cały czas. No dawaj, dawaj, dawaj.
Ja siedzę na kanapie, robię ogólnie tak, skaczę. Skaczę. Kupię, lecę na...
Nie no, widać, widać, że sterowane jest mocno, nie? Widać, że sterowane jest mocno. <laughs> Dobra. <laughs> A przyznaj, przyznaj, przyznaj. Dobra, to jest ten moment, w którym możesz się przyznać. Nie przyznasz się. Nie! O, dzwonisz do mnie. Dzięki. O.
Halo?
Halo, halo.
Dawaj.
O kurde, muszę cię ściszyć. O kurde, wychodzimy.
<laughs>
<laughs> No dobra, już koniec, koniec.
Ej, to chodźmy z nią. No chodź, chodź.
A gdzie?
No ona chciała na tą kolację romantyczną.
<laughs> Ale z kim? Z tobą czy ze mną? Czekaj, cofniemy się w czasie 30 minut przed. Czekaj, czemu nie ma filmów? No kurde, już nie widać! Ona się chciała umówić na randkę. I cię pytała, gdzie Cipsik Junior? Where is Cipsik Junior? Kalet, Kalet, Kalet.
Ej, ona siedzi. Dawaj, jedź.
Jo, siedzi. A co ma robić? Czekaj, sobie drifta zrobimy. Jezus Maria, sorry. Czekaj, drifciki sadzimy teraz. <laughs> Co to yo? Ja nawet teraz nie dotykam tego klawiatury. No kim ona jest? A wiesz, że ja cię znam tak długo, żeby ten... Czekaj, kiedy mieliśmy 3 lata? Albo 2? Nie no, 2. Chłopie, my się znamy 10 lat, a mam 12 lat i ty też chyba. Nie, bo ty ten. A ty jesteś miesiąc młodszy, czy jak?
No tak, i co?
Ale malutki bobek z ciebie, o Jezus Maria.
Ale malutki mama.
Może cię nakarmić mleczkiem.
Wiem, kurde. A wiesz, że Marcel jest młodszy ode mnie?
Co? To on jest młodszy ode mnie?
No. No, on jest ode mnie młodszy o 2 dni.
Serio?
No.
Jo, <laughs> jakie drifty! To nie są drifty, sorry. Oj, czekaj, to jest moja ulubiona miejscówka, patrz to. Patrz, i teraz jedziesz tam do góry, nie? I patrz, co się dzieje. <laughs> Hagi wagi. Jo, Hagi Wagi spadł. Ostatnio grałem w Hagiego Wagiego. Ty Cipsik? Co ona napisała?
Nie, tak, ty cipsik, ty cipsik. Ja tego nie widzę. Ej, jak ona to, gdzie ona to napisała? A! Ty cipsik. Dobra, gdzie była ta romantic kolacja? Romantinka?
O, kot.
Ej, no gdzie była ta romantyczna kolacja, czy jakoś tak? Jo, ej, co oni dodali? Że sraka w pudełku. Jezus Maria. <laughs> Ja, jesienne kasztanki. Jo. W ogóle, widzowie, dawno nie było ASMR na filmach, co?
A ty nagrywasz?
No. <laughs> Dawno, ej, to prawda, że nie było dawno ASMR na filmach?
A. Tak, a ja ci daję, chłopie, pieniążki.
Weronika. <laughs> Weronika. Michał zajrzy tam, gdzie trzeba. Nie, Michał za bochenek chleba zajrzy tam, gdzie trzeba. No gdzie to jest?
Nie ci.
Cyberbio? Co? A nie, pro, sorry. Yo, PS4, PS5! Jakiś ten...
Ja czekam na was na dole.
Co?
Czekam na was na dole.
No ale my jesteśmy tutaj.
Aha. Ej, ej, może wiem, gdzie tam jest. To jest ta restauracja, wiesz gdzie? To nowe. Czekaj, to ja ją może wezmę na plecy.
Ale co?
Czekaj.
Jasne, że tak. Może jeszcze na nogi. No i prowadź mnie, prowadź mnie.
Dobra, chodź.
Trochę zwolnię, bo nie wiem, gdzie to jest. Jaka restauracja? Czekaj, ona była tu dawno?
To jest ta Burger Barn. O.
Ja nie mogę. No to <laughs> nie no! Ej, a tu nie było tego? Tego, jak to się nazywało?
To była ta inna.
Ej, co tu robi Lena?
Pokaż. Ej, co jest? <laughs> Już nie ma Leny.
Jak nie ma? No co ty zrobiłeś? Teraz je nazywasz <laughs> Lewe. Myślałem, że napisałeś coś innego, ale okej. <laughs> Ej, no idź! Ej, ej, bądź kelnerem.
A.
Poproszę 500, 5, nie, czekaj. 5? 50 tysięcy burgerów. Widzowie, mam dla was dobrą informację, jeśli ktoś to ogląda. Słuchajcie. ASMR powróci, jak wrócę do domu. Z Habika.
<laughs> Schabika. Ej, czekaj, schabika?
O!
<laughs> O czym mogę się dosiąść? O, czy mogę się dosiąść? Tak! Fajnie! Ta. A ja jedzenia nie dostałem. O, dostałem. A ja sobie robię takiego skina na Roblox. Bo chyba trochę mam rzeczy z tego skina. Czekaj. No zajmę się.
I to jest!
Co się tutaj dzieje?
Co ona robi?
<laughs> A to nie jesteś ty? No chłopie, to widać, że ty jesteś.
Jak ja, chłopie.
Ej, w takim razie to niech ona pod tym filmem komentarz napisze.
Ej, jak to widzisz? Napisz komentarz. Czekaj, może jej napiszę.
Ej, jak wyjdzie film, to niech napisze. Powiedz, że Cipsik powie, kiedy będzie. Bo jeszcze się zastanawiam. Czy tak, 19? Może jakoś tak, ale okej. Może jeszcze nie wiem. Może jeszcze tak, może jeszcze nie.
No kurde.
Czekaj, włoski mam? Mam.
No kurde, nie da się!
Koszuleczkę? O kurde, nie da się. <laughs> Co? Da się? Da się? Da się czy nie da się?
Ale co?
Bo nie wiem, czy pisać.
Ale co się da?
No da się to napisać, czy nie?
Czy psika czy zna?
Jezus Maria. Normalnie... Z kim ja gram? No, <laughs> da się napisać, jak to widzisz, to...
To napisz to.
Jasne, że tak, bo to mi się nie chce. A wiesz co? Dobra, napisz na jednym koncie, na tym swoim koncie tej babki i na tym swoim koncie jednym, żeby ten, napiszcie jedną rzecz. Bo wiesz, bo to jesteś ty i możecie napisać na przykład jakąś wspólną rzecz, wiesz, o co chodzi. Bo to w końcu twoje drugie konto.
Ale... Co? Ale o co chodzi?
No, napisz z drugiego konta, z tej babki, co jest niby fanką.
Ale to nie ja! To nie jest moje drugie konto.
No widzisz, a nie grzmisz normalnie. A właśnie, widzisz.
Ja...
To zostaw komentarz. Czekaj, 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 czekaj. Wait, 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 wait.
Ja pierdzielę. Ja dopiero teraz realizing.
Co?
Nic. O Jezus Maria. Zdajesz sobie sprawę, że za 2 tygodnie do szóstej klasy?
No i co?
No i co? No ja pisać nie umiem. No właśnie. Wujo! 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 No, jak on się nazywa? Wujo! Wujo! Yo.
Naple. Naple.
Ej! Cicho bądź, bo mi dadzą. Ej, błagam cię, nie pamiętasz? Ej, dobra, tylko OG widzowie pamiętają, jak stary Brazylia śpiewał na live'ie i mi kurde wywaliło live'a, bo prawa autorskie mi <laughs> wywaliło.
Dobra. A to się nagrywa na ty?
Tak nagrywa się. Ej, jest ona na tym serwerze, czy ona już wyszła, bo ja nie wiem.
No powiedziała pa i wyszła.
Okej, że ja nawet nie ten.
Dobra, widzowie! Słuchajcie tego. Ja chyba powrócę, ale muszę stworzyć kanał.
Ja chyba powrócę, ale nie powrócę, więc nie powracaj, a ja się odłączam z gry, żeby już cię nigdy więcej nie widzieć. Pa!
Ty gnoju.
Ja pierdolę.
Chodź tu. Masz! No, może wrócę. Pamiętajcie, że tacy fani są super.
No na pewno. Takie jak twoje drugie konto.
<laughs> To nie moje drugie.
<laughs>
Jakie moje drugie konto?
Ja się założę z tobą.
Może nazywa się Brazyl, bo lubi Może nazywa się Brazyl, bo lubi Brazylię.
Ja wiem, że ty kiedyś powiesz tak, ty kiedyś powiesz tak. Ej, wiesz co? Bo ja ostatnio 2 dni temu sobie postanowiłem umrzeć i ogólnie. No i ogólnie żyję, bo zmartwychwstałem.
Ej, dobra, wiecie co? Ej, widzowie, to się nagrywa? To się nagrywa?
No.
No to, żeby były prawa autorskie, piwo Janka do białego ranka, piwo Janka.
Nie, kurwa! Najgorsza zmora! Ciebie, dziecko, ciebie już zahipnotyzowali. Ty jesteś inny.
<laughs> Piwo Janka do białego ranka.
To się nie śpiewa piwo Janka, tylko piwo Janka. Cicho tam.
Piwo Janka do białego ranka.
Ej, dobra, kończymy ten film, widzowie, bo to jest za dużo.
Piwo Janka do białego ranka.
To nie miał być w ogóle film. Ja włączyłem nagrywanie przez przypadek.
Piwo Janka do białego ranka.
Zamknij tą mordę.
Piwo Janka.
Jezus Maria, no dziecko.
Prawa autorskie!
A ty jesteś głupi, nie? A ty jesteś głupi?
Dajcie mu monetę.
Ale sobie pogadamy, nie? Ale sobie pogadamy. Masz przerąbane.